Kłaniam się nisko, z tej strony Bartek i witajcie w mojej nowej kuchni, w moim królestwie. Właśnie tutaj będę przygotowywał dla Was przepyszne potrawy. Na pierwszy ogień pójdzie rwany chlebek z czarnym czosnkiem i dużą ilością zieleniny oraz nie zabraknie też kostki masła. Chlebek idealnie sprawdzi się na grillowe party i niejedną imprezę. Nie ma co przeciągać, chodźcie, zaczynamy gotowanie. Do przygotowania chlebka użyję dużej ilości ziół pietruszka, oregano oraz tymianek. Nie zabraknie także magicznego składnika, jakim jest pasta czarnego czosnku. Jeżeli jesteście szczęśliwymi posiadaczami czarnego czosnku w główce, też możecie użyć do tego przepisu. Lecimy! Na samym początku przygotuję zaczyn drożdżowy. W kubku jest 300 ml letniej wody. Dodaję do tego jedną płaską łyżkę cukru oraz 7 g suszonych drożdży. Wszystko dokładnie mieszam i odstawiam na 5 minut. Kolejnym krokiem jest przesianie mąki. Ja użyję mąki typu 00, czyli typowej mąki, której używa się do produkcji pizzy. Wystarczy raz przesiać, nie ma co kilkakrotnie to robić. Już jest sama mąka drobno zmielona. Tak to wygląda. Teraz dodaję sól morską, jedna łyżeczka. Dodatkowo wlatuje 5 łyżek wysokiej jakości oliwy z pierwszego tłoczenia i wlewam na końcu nasz zaczyn drożdżowy. I teraz wszystko to wstępnie przemieszam łopatką, a następnie z pomocą przyjdzie robot kuchenny i przez 10 minut będzie wyrabiał ciasto, które następnie odłożę na jakieś 20-30 minut do wyrośnięcia. Czarny czosnek jest to czosnek poddany fermentacji kilkutygodniowej, dzięki czemu uzyskuje nowy ciemny czarny kolor oraz nabiera nowych nut smakowych, takich jak suszone morele, suszone śliwki. Więcej przeczytacie na blogu, tam Was zapraszam i dostajecie również ode mnie też kod rabatowy w wysokości 10% na cały asortyment. Przejdźmy teraz do kolejnego procesu twórczego, jakim jest masło z dodatkiem właśnie czarnego czosnku i dużej ilości ziół. 200 g masła szatkuję, wrzucam do moździerza, a następnie trafi tutaj łyżeczka właśnie pasty z czarnego czosnku oraz kilka garści świeżych ziół.
Oczywiście pamiętajcie, aby wyjąć godzinę wcześniej masło. Będzie łatwiej nam się je właśnie rozbijało widelcem. Jedna łyżeczka pasty z czarnego czosnku, zioła, wszystko wymieszać i masełko już jest gotowe. Tak to się pięknie prezentuje, więc możemy przejść do kolejnego kroku. Na desce jest jeszcze wiele fragmentów posiekanych ziół, ale się tym nie przejmujcie, bo przy wałkowaniu ciasta ono wejdzie w struktury właśnie tego placka. Podsypuję stolnicę mąką, wyjmuję wałek i rozwałkowywuję ciasto na grubość mniej więcej 1 cm. Masełko przerzucam na ciasto i rozprowadzam je po całej powierzchni. Zobaczcie, jak się to pięknie prezentuje, a to dopiero wszystko jest przed włożeniem do piekarnika. Za pomocą nożyka do pizzy kroję paski o szerokości tam 2-4 cm. A następnie będę to zwijał w harmonijkę.
Trochę zabawy manualnej i możemy zobaczyć, jak to powinno mniej więcej wyglądać. Coś niesamowitego. Jedna łyżka oliwy z oliwek trafia do foremki. Pędzelkiem rozprowadzę ją po całej powierzchni, a następnie ciasto przełożę właśnie do tej brytwany. Foremka wypełniona, więc wkładamy ją śmiało do piekarnika. Piekarnik rozgrzałem do 180 stopni i będę chlebek piekł przez 20-25 minut. Wszystko zależy, jak piecze wasz piekarnik. Dobrze o tym wiecie, że piekarnik piekarnikowi nierówny. Hop, siup, już jest w piekarniku i lecimy z tematem. Chlebek ziołowy idealnie będzie pasował do dań grillowanych, ale również też do różnego typu sałatek. Świetnie też sprawdzi się jako przystawka do dania głównego. Naprawdę, można go szamać na różne sposoby. Zobaczcie, jak on pięknie wygląda. Coś niesamowitego. Tymczasem ja się już z Wami żegnam. Dzięki za uwagę. Jeszcze raz odsyłam Was na stronę www.czarny-czosnek.pl. Tam dowiecie się o wielu walorach smakowych i zdrowotnych czarnego czosnku. Jeszcze raz wielkie dzięki i do następnego. Elo!